Cześć, witajcie, z tej strony Adrian, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Państwu, jakie przyczepy rolnicze znajdują się na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo i są dostępne od ręki. Jedziemy z tematem. A są dostępne przyczepy dwóch marek oczywiście, Pronar i Zasław. Tutaj od razu na pierwszym ujęciu widzicie przyczepy nowe w ofercie firmy handlowej Agropol Zakrzewo, Pronar PT612L, z którymi, właściwie z jedną z tych dwóch wystawialiśmy się na targach w Zarzeczewie. Jest to przyczepa o pojemności 12 000 kg. Jest to przyczepa typu long, czyli jest dłuższa, a niższa od tej tutaj obok znajdującej się zwykłej PT612, która też u nas jest dostępna w dwóch sztukach. Ładowność 12 000 kg, tylko jest krótsza i wyższa rama, również też jest innej konstrukcji w tej przyczepie. Jeszcze pokażę Wam za chwilę tę drugą. Tutaj proszę bardzo, widzicie drugą przyczepę PT612 i po drodze szedłem i proszę Państwa, rzuciło mi się nawet, że jest trzecia przyczepa PT612. Nazwę ją sobie standard, bo mamy L-kę i zwykłą. Czyli są to te krótsze, a wyższe przyczepy. Takie przyczepki są dostępne od ręki. No i jeszcze jakie tutaj mamy, to przyczepa Zasław 2 razy D737-12, czyli to jest taki odpowiednik właśnie PT612L. To są właśnie również przyczepy typu long, dłuższe, a niższe, dwie sztuki na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Tutaj mamy kolejną przyczepę Pronar, tym razem serii T. Mamy model T653/2. Jaką tutaj mamy pojemność? Mamy 8120 kg masy całkowitej, 5870 kg ładowności, czyli można powiedzieć taka szóstka od Pronara. Tutaj już ze względu, że to jest ta przyczepa niższa od tej obok PT612, no to mamy PT610 o ładowności 10 000 kg z groszami, czyli mamy sporo przyczep serii PT. I jeszcze tutaj kolejne przyczepy z serii T się znajdują. T653/2 kolejna, właściwie pewnie nawet wszystkie to są, a nie, ta jest jeszcze PT606. Ona ma troszeczkę więcej ładowności, to jest paletówka. I tutaj, moi drodzy, też PT606, czyli Tak reasumując, co my mamy dostępne na placu. Trzy przyczepy PT612 o pojemności, o ładowności 12 000 kg. Dwie przyczepy PT612L typu long, również pojemność 12 000 kg. Dwie dwunastki od Zasławia, dziesiątkę paletową od Pronaru, dwie szóstki zwykłe serii T, jedna z plandeką, druga bez. No i ta jedna ma też podest. No i dwie PT606 najmniejsze paletowe 6000 kg. Takie przyczepy dostępne od ręki w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. W sumie 12 sztuk przyczep. Idealna pora, żeby taki filmik wrzucić. Zbliżają się żniwa. Wielu z Was pewnie poszukuje czegoś, by swoje płody rolne przewieźć, więc zapraszamy do firmy handlowej Agropol Zakrzewo skontaktować się z działem sprzedaży maszyn i ciągników rolniczych. Nasi handlowcy powiedzą Państwu wszystkie szczegóły, przedstawią ofertę cenową oraz wyposażenie wszystkich tutaj przyczep. Jak i również na pewno powiedzą Państwu, jakich przyczep w najbliższym czasie spodziewamy się na placu, jakie klienci zamówili, albo jakie będą jeszcze dostępne od ręki.